Witam Was, moi kochani, a oto karta dla nas wszystkich na jedenastego września. Jest to oczywiście czytanie ogólne. Karta Sprawiedliwość, która nam wyszła, mówi o tym, że tego dnia mogą być dla nas szczególnie ważne sprawy urzędowe, a nawet sądowe. Jeśli otrzymamy jakiś wyrok, powinien być to wyrok sprawiedliwy, więc jeśli wszystko było z naszej strony w porządku, no to będzie on działał na naszą korzyść. Ta karta może mówić także o sprawiedliwości karmicznej, więc coś, coś w co zainwestowaliśmy w przeszłości, w sensie pozytywnym, czy to poprzez jakieś dobre uczynki, pomoc, wsparcie dla kogoś, czy też zostaliśmy skrzywdzeni, no to tego dnia możemy otrzymać sprawiedliwość, możemy, możemy otrzymać jakby zapłatę za to i będzie to dla nas oczywiście korzystne, takie wyrównanie karmiczne. A tego dnia możemy stać przez, też przed ważnymi wyborami, decyzjami, rozmowami. Mogą to być właśnie rozmowy dotyczące jak załatwiania jakichś spraw, spraw urzędowych, sądowych. Być może będziemy potrzebowali porady jakiegoś specjalisty, który nam pomoże w rozwiązaniu jakichś spraw. Jeśli chodzi o życie prywatne, no to karta ta zachęca, abyśmy byli sprawiedliwi, nie oceniali innych zbyt pochopnie, zbyt surowo. Ta karta może też mówić o namiętności. W naszych relacjach z innymi kierujmy się nie tylko rozsądkiem i logiką, ale również sercem. Jeśli kogoś poznajemy, bądźmy wobec tej osoby również sprawiedliwi, nie oceniajmy jej zbyt surowo i przedwcześnie. Może warto dać komuś czas po to, aby poznać się lepiej i zobaczyć, kim ta osoba jest naprawdę i jaka naprawdę jest. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę Archanioł Gabriel. Przywołaj czyste, białe światło. Archanioł Gabriel oczyszcza sytuację i pomaga ludziom odnaleźć jasność. Poproś więc jednorożce i Archanioła Gabriela, aby pomogli Ci oczyścić coś w Twoim życiu, tak byś jasno ujrzał swoją ścieżkę. I afirmacja dla nas wszystkich na jedenastego września. Mam jasność co do swego następnego kroku. Dziękuję Wam, moi kochani. Pa, pa.